Witam wszystkich serdecznie, z tej strony Ajan z Karczmy Ajantisa i zapraszam na kolejną tygodniówkę, tym razem oznaczoną okrągłym numerkiem dwieście. Właśnie z tej okazji dzisiaj damy sobie spokój z aktualnościami ze sceny Diablo. Raz na jakiś czas możemy sobie na to pozwolić. W zamian za to opowiem Wam co nieco o tej ciągnącej się od niemal czterech lat serii oraz o pozostałych filmach na moim kanale.
Odcinku. Premiera Diablo trzy.
Tygodniówka numer jeden została opublikowana w pierwszą niedzielę po premierze Diablo trzy, czyli dwudziestego maja dwa tysiące dwunastego roku.
Problemy techniczne w pierwszych dniach rozgrywki. Uruchomienie Richmond Custom House przełożono. Odnowienie wykorzystanych zmian w Battle Card.
I dla przypomnienia krótki fragment pierwszego odcinka.
Brak możliwości socketowania.
Chociaż serwery Battle kropka netu uruchomione zostały o północy, to gracze mogli zacząć zabawę dopiero około pierwszej czy drugiej godziny w nocy. Okazało się bowiem, że obciążenie serwerów jest zbyt duże i zalogowanie się do gry nie jest możliwe. Nad ranem oraz w południe sytuacja polepszyła się, ale w godzinach popołudniowych problemy powróciły. Gracze zauważyli także błędy związane z osiągnięciami w grze, które nie były przyznawane wtedy, kiedy dany achievement powinien zostać osiągnięty, lub też przyznane osiągnięcia znikały po ponownym zalogowaniu się do gry. Trudności sprawiała także sama obecność w grach. Często bowiem zdarzało się, że gracze byli z nich wyrzucani do menu głównego. W odpowiedzi na zarzuty graczy Blizzard rękami Bashoka wystosował w godzinach porannych siedemnastego maja wyjaśnienie, w którym przeprasza za utrudnienia związane z połączeniem i stabilnością serwerów. Bashok stwierdził, że pracownicy zamieci intensywnie pracują nad polepszeniem komfortu rozgrywki i dokładają wszelkich starań, aby trudności z piętnastego maja nie powtórzyły się w przyszłości. Tygodniówki były nieprzerwanie nagrywane przez dwieście kolejnych tygodni, sporadycznie zdarzały się drobne jedno- czy dwudniowe przesunięcia związane ze stanem zdrowia, wyjazdem wakacyjnym czy pracą zawodową, zawsze jednak pojawiały się najpóźniej dwa dni przed lub po niedzieli. Pięćdziesiąta tygodniówka opublikowana została piątego maja dwa tysiące trzynastego roku, setna dwudziestego kwietnia dwa tysiące czternastego roku, a sto pięćdziesiąta piątego kwietnia dwa tysiące piętnastego roku. Lubię różnego rodzaju wykresy, więc pozwólcie, że przedstawię Wam kilka statystyk dotyczących całej serii. Widzicie właśnie na ekranie wykres przedstawiający liczbę newsów, które trafiły do wszystkich dwustu tygodniówek. Najwięcej informacji, bo aż trzynaście różnych tematów, znalazło się w sześćdziesiątej szóstej tygodniówce opublikowanej dwudziestego piątego sierpnia dwa tysiące trzynastego roku oraz w dziewięćdziesiątej czwartej tygodniówce udostępnionej dziewiątego marca dwa tysiące czternastego roku. Pomijając specjalne wydania tygodniówek, na przykład dotyczące zlotów czy BlizzConu, najmniejsza liczba tematów, jakie kiedykolwiek trafiły do dowolnego odcinka, to cztery.
Przez ostatnich sto dziewięćdziesiąt dziewięć odcinków wspomniałem o tysiąc trzysta trzydziestu trzech tematach, co daje nam średnią nieco poniżej siedmiu tematów na odcinek. Gdybyście chcieli przejrzeć wszystkie tygodniówki jedna po drugiej, to zajęłoby wam to zajebiście dużo czasu. Ale skąd w ogóle pomysł na tygodniówki? Otóż chciałem dostarczyć wam filmy, które sam chciałbym oglądać. Wiem, że wielu z was nie ma czasu ani chęci na wertowanie aktualności na dziesięciu różnych zachodnich stronach o Diablo, dlatego obejrzenie jednego, kilkuminutowego filmu w tygodniu załatwia sprawę. Najważniejsze aktualności macie podane na tacy w skrótowej formie, a jeśli chcielibyście zainteresować się jakimś tematem nieco bliżej, to pod filmem znajdziecie link do jego źródła. Kilkakrotnie w tygodniówkach mogliście usłyszeć pewien uroczy damski głos.
Walka Blizzarda z botami trwa cały czas, a jedną z metod zapobiegania nieuczciwym praktykom było ograniczenie ilości tworzonych gier wprowadzone kilka tygodni temu. Niestety, system okazał się niedopracowany i wydawał się bardziej przeszkadzać przeciętnemu graczowi niż mu pomagać, został więc natychmiast wyłączony. siedemnastego lipca Blizzard zakomunikował jednak, że ulepszenie systemu ograniczającego ilość tworzonych gier zostało zakończone i na dniach możemy spodziewać się jego powrotu. Jeśli więc podczas zabawy otrzymacie informację o zbyt częstym tworzeniu kolejnych gier, napiszcie o tym na forum Blizzarda, podając orientacyjną ilość stworzonych gier oraz powód, dla którego tworzyliście je tak szybko.
Uczestnicy zlotów Diablo mieli okazję poznać jego właścicielkę w osobie niewiasty o pseudonimie Żona Ajana. Cóż, tak naprawdę to ta ksywka jest niewielkim przekłamaniem, gdyż żona Ajana tak naprawdę stanie się żoną Ajana dopiero w maju tego roku. Nagranie jednego odcinka zajmuje mi od trzech do pięciu godzin. Pierwszym krokiem jest zebranie informacji z kilkudziesięciu polskich i zachodnich serwisów i wyłapanie tych tematów, które godne są zainteresowania. Drugi krok to szczegółowe zapoznanie się z poszczególnymi tematami i zredagowanie treści newsa. Trzeci krok to zrobienie czegoś kompletnie niezwiązanego z tygodniówką. Muszę zająć umysł czymś zupełnie innym, aby po kilkudziesięciu minutach powrócić do treści odcinka i móc ponownie przeanalizować go pod kątem gramatycznym i logicznym. Gdy wszystko jest ok, przystępuję do nagrywania głosu, a po jego zakończeniu wrzucam go do edytora wideo i dodaję wizję. Jak zatem sami widzicie, proces jest nieco żmudny, a musi zostać przeprowadzony zawsze w sobotę lub niedzielę. W pracy wykorzystuję trzy różne mikrofony. Do codziennych rozmów oraz nagrywania głosów w filmach, w których widoczna jest moja gęba, wykorzystuję mikrofon Blue Snowball. Tygodniówki nagrywane są przy pomocy Behringera C jeden U ze względu na jego bardzo wysoką jakość nagrania, a jeśli głos nagrywam w plenerze, to posiłkuję się małym mikrofonem krawatowym Rode SmartLav Plus.
Ale karczma Ajantisa to nie tylko tygodniówki. Znajdziecie tu także inne serie, na przykład Polemiki przy piwie, czyli dłuższe dyskusje na ciekawe tematy związane z Diablo prowadzone z innymi znanymi w społeczności Diablo personami, takimi jak Xazax, Jans, Kesiek, Rivit, Legion, Fimer czy Kuroń. Nie sposób przejść obojętnie również obok Dumek na dwa piwa, czyli luźniejszych pogadanek na tematy dotyczące Diablo, a przede wszystkim drugiej części serii. Moja skromna osoba zajmuje się także organizacją zlotów dla graczy Diablo pod szyldem nieco mniejszego zlotu Diablo I M organizowanego w Katowicach, zawsze w weekend, w którym odbywa się Intel Extreme Masters, oraz większy, dwudniowy, ogólnopolski zlot Diablo, którego pierwsza edycja odbyła się w Warszawie, a dwie kolejne w Toruniu. A jakie plany na przyszłość? Cóż, z pewnością nadal możecie spodziewać się kolejnych tygodniówek. Wszakże to najbardziej znana i najważniejsza seria na moim kanale. Nieco rzadziej będziecie mogli rzucić okiem na polemiki przy piwie, będą one nagrywane w zależności od potrzeb, przeważnie po wprowadzeniu dużego patcha albo dodatku do gry. No i oczywiście zloty. Dwa tygodnie temu mogliśmy spotkać się na zlocie Diablo I M dwa tysiące szesnaście, ale miejcie się na baczności, już pod koniec wakacji czwarty ogólnopolski zlot Diablo i tym razem będzie większy, bogatszy, ciekawszy i ogólnie lepszy niż jakikolwiek wcześniejszy zlot Diablo. A jako że dwusetna tygodniówka to wydarzenie nie w kij dmuchał, to na dniach spodziewajcie się również konkursu, w którym do wygrania będzie kilka przyjemnych fantów w klimacie Diablo. A co wy chcielibyście zobaczyć w karczmie Ajantisa? Jeśli interesuje was jakiś konkretny rodzaj filmów, to koniecznie dajcie znać w komentarzach. No i oczywiście wypada podziękować za to, że jesteście ze mną przez te wszystkie lata. W końcu te wszystkie filmy nagrywane są właśnie dla was. Dziękuję także wszystkim innym osobom aktywnie udzielającym się w społeczności Diablo oraz polskim przedstawicielom Blizzarda w osobie Wuluxara oraz Sawiruxa, którzy dzielnie wspomagają zarówno grę, jak i jej fanów. No to co, moi drodzy? Do zobaczenia w tygodniówce numer trzysta.